Słowo optymalizacja podatkowa stało się symbolem oszustwa podatkowego. Jest to absolutna bzdura. Międzynarodowe koncerny, duże firmy, które funkcjonują w wielu państwach, już dzisiaj muszą próbować optymalizować swoje opłaty podatkowe ze względu na to, że ich prawem i obowiązkiem jest płacenie tych podatków w każdym państwie, w którym urzędują. Ostatnio bardzo słynna sprawa firmy polskiej giełdowej odzieżowej, którą zarzucano niepłacenie podatków w Polsce, pokazuje pewien absurd i niewiedzę Polaków, ale nie tylko Polaków, również i urzędników na temat tego, jak funkcjonuje system światowy. Nie można powiedzieć, że firma nie płaci podatków w Polsce, jeżeli jest płatnikiem wszystkich podatków związanych z zatrudnieniem, podatku VAT, ale również podatku dochodowego. Natomiast taka firma, która funkcjonuje w kilku krajach Europy, a do tej akurat ta firma odzieżowa należy, my również jesteśmy taką firmą, musi poszukiwać takiego rozwiązania, które pozwoli na płacenie podatku rozsądnego zarówno w Niemczech, jak i w Polsce, jak i we Francji. Przypominam, że nie tylko Polska ma podatki dochodowe, również i Francuzi i Niemcy mogliby się upominać o swoje. W związku z tym musi istnieć pewien spójny system, system, który jest zarządzany legalnie, w sposób mądry, po to, żeby polskie firmy mogły funkcjonować w granicach światowych, a nie tylko polskich, i po to, żeby mogły realnie konkurować ze swoimi potentatami międzynarodowymi, bo tego typu konkurenci dzisiaj są naszymi konkurentami w Polsce i nikt się nie pyta, gdzie płacą te firmy podatki, nikt się nie martwi, czy one w ogóle płacą podatki. My niestety jako polscy przedsiębiorcy musimy na to zwracać uwagę, musimy być konkurencyjni i mimo tego, że Polska jest ciągle na dorobku, musimy stawić czoła tym, którzy mają bardzo dużo pieniędzy, bardzo dużo doświadczeń i bardzo dużo możliwości, dużo więcej niż my.